Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, podczas którego nastąpi podpisanie listu intencyjnego w zakresie długofalowej współpracy na rzecz prowadzenia Forum Gospodarczego o randze międzynarodowej w Krynicy-Zdrój. Chciałbym serdecznie powitać naszych dzisiejszych gości. Witam serdecznie pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Jana Dudę. Witam serdecznie pana posła na Sejm Rzeczypospolitej pana Patryka Wichra. Witam serdecznie senatora Rzeczypospolitej Polskiej pana Jana Hamerskiego. Witam serdecznie senatora Rzeczypospolitej pana Wiktora Durlaka. Witam serdecznie członków Zarządu Województwa Małopolskiego, pana wicemarszałka Łukasza Smółkę. Witam serdecznie wicemarszałka Tomasza Urynowicza. Witam serdecznie członka Zarządu Województwa Małopolskiego, panią marszałek Martę Malzech. Witam serdecznie radnych Województwa Małopolskiego, panią Jadwigę Wójtowicz. Witam radnego Województwa Małopolskiego, pana Grzegorza Biedronia, prezesa Małopolskiej Organizacji Turystycznej. Witam serdecznie radnego Województwa Małopolskiego, pana Stanisława Pasonia. Witam serdecznie burmistrza gminy Krynica-Zdrój, pana Piotra Rybę. Witam serdecznie wszystkich zebranych tutaj przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego. Witam serdecznie prorektora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, pana profesora Piotra Bułę. Witam serdecznie prezesa zarządu uzdrowiska Krynica Żegiestów, pana Wiesława Pióro. Chciałbym powitać serdecznie wszystkich zebranych tutaj przedstawicieli biznesu i organizacji pozarządowych, przedstawicieli mediów, którzy dzisiaj są z nami obecni. Chciałbym powitać gospodarza dzisiejszego spotkania, marszałka województwa małopolskiego, pana Witolda Kozłowskiego. Szanowni Państwo, sygnatariuszy dzisiejszego listu intencyjnego, bardzo proszę o zajęcie miejsc przy stołach i nastąpi podpisanie listu. Bardzo proszę pana profesora Piotra Bułę, pana prezesa Wiesława Pióro, pana burmistrza Piotra Rybę i pana marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego. Szanowni Państwo, teraz nastąpi podpisanie listu intencyjnego.
Szanowni Państwo, dołączam się do tych słów powitań wygłoszonych przez pana Dawida, skierowanych do wszystkich. Jednocześnie bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie na to ważne wydarzenie, nie tylko dla ziemi sądeckiej, ale dla Małopolski. A mamy takie ambicje, aby to było wydarzenie również ważne dla naszego kraju. Rozpoczynając, chciałem bardzo serdecznie przede wszystkim podziękować sygnatariuszom tego listu intencyjnego, panu burmistrzowi Piotrowi Rybie, panu prezesowi Wiesławowi Pióro i panu profesorowi Piotrowi Bule, prorektorowi Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. I tutaj słowa szczególnego podziękowania, ponieważ uznaliśmy, że jeżeli naszym celem jest podniesienie poziomu merytorycznego Forum Gospodarczego, to musimy mieć partnera, który od strony naukowej będzie na tym wszystkim czuwał. Dlatego, panie profesorze, bardzo proszę o przekazanie panu rektorowi Magnificencji Stanisławowi Mazurowi wielkie podziękowania za obecność, za decyzję i za obecność dzisiaj na tym wydarzeniu. Długo by mówić o historii, jak to się stało, że Forum Ekonomiczne po 30 latach zmieniło swoją lokalizację. Ale przyjęliśmy taką zasadę, że nie oglądamy się za siebie. Zgodnie z piosenką Wojciecha Młynarskiego, róbmy swoje, więc my również chcemy robić swoje. Chcielibyśmy bardzo, aby Forum Gospodarcze było największym wydarzeniem w kraju. Poinformuję Państwa, że Forum Ekonomiczne do tej pory, które odbywało się w Krynicy, lokowało się mniej więcej wśród tych wszystkich wydarzeń tego typu na czwartym miejscu w kraju. Mamy ambicje, aby Krynica była miejscem najważniejszego wydarzenia tego rodzaju w kraju i mam taką nadzieję, że do tego doprowadzimy. Rok jest trudny, rok, który cechują obostrzenia sanitarne i najprawdopodobniej formuła tegorocznej edycji będzie formułą hybrydową.
Nie przesądzając, wszystko na to wskazuje, no ale te ograniczenia będą wszystkich organizatorów obowiązywały, nie tylko nas. Jaka będzie dalsza droga do dojścia do zorganizowania tego forum, ponieważ pragnę też poinformować, że to nie sygnatariusze, nie samorząd wojewódzki będzie zajmował się dokładnie organizacją samego forum. Otóż my po otrzymaniu wstępnych ofert od kilku różnych instytucji podjęliśmy dzisiaj właśnie tym podpisaniem listu intencyjnego próbę wytworzenia pewnej przestrzeni do zorganizowania czy do złożenia już konkretnych ofert na realizację tego projektu. Oczywiście dokonamy, Zarząd Województwa upoważniony w liście intencyjnym właśnie dzisiaj podpisanym do reprezentowania wszystkich sygnatariuszy, dokona wyboru optymalnej oferty, a w ślad za tym przystąpimy do negocjacji już końcowej umowy. I dopiero ta umowa będzie rozpoczęciem przygotowań do organizacji. Jest wiele instytucji w Polsce, które mają bardzo duże doświadczenie w tym zakresie. Wydaje się, że nie będziemy mieć problemu z dokonaniem wyboru tego operatora, który nam zapewni to, czego my oczekujemy od tegorocznej edycji. Ona nie będzie edycją taką, jaką my byśmy docelowo chcieli realizować. Naszym marzeniem jest doprowadzenie po kilku latach do wielomodułowego wydarzenia tego typu, czyli nie tylko samo forum gospodarcze, ale również inne moduły związane z regionami europejskimi, z kulturą, ale też z tymi wszystkimi zadaniami, które towarzyszą naszym seniorom. Tutaj tradycje również w tym zakresie są. Tutaj gdzieś z nami jest pani Wiesia Borczyk, która do tej pory organizowała ten moduł. Więc otwarta jest formuła i będziemy się starać ją rozwijać w zależności od możliwości, a te możliwości w tym roku trochę nam ograniczają obostrzenia sanitarne. Szanowni Państwo, Zarząd Województwa ma pełną świadomość, że uruchamianie tak dużego wydarzenia wymaga też środków finansowych. My jesteśmy przygotowani na to, bo jeżeli nie będziemy wydawać na inne wydarzenie, no to siłą rzeczy te środki się zwalniają.
W związku z tym tutaj zarząd już podjął decyzję o tym, że nasze zaangażowanie będzie oczywiście adekwatne, oczywiście w ramach zdrowego rozsądku. Samorządowcy liczą pieniądze, umią liczyć, więc na tyle, na ile, ale musimy ponieść obciążenie finansowe, żebyśmy z Forum Gospodarczym ruszyli na takim poziomie, który zapewni nam akceptację uczestników. Tutaj będziemy stawiać warunek odejścia od tych skomplikowanych systemów finansowania zarówno pobytów indywidualnych, jak również i firm. Cały ten system transferów finansowych będzie dużo bardziej przyjazny dla uczestników niż do tej pory. Na pewno będziemy zwolennikami, aby ograniczyć ilość paneli na rzecz podnoszenia ich jakości. I oczywiście będzie nam zależało na tym, aby jednak, a to do tej pory trochę już flankowało, aby jednak na Forum Gospodarcze w Krynicy zawitali najważniejsi politycy nie tylko w Polsce, ale i również zagraniczni. O to będziemy zabiegać, ale przede wszystkim to będzie zadanie organizatora, który zostanie ostatecznie wybrany. Bardzo Państwu dziękuję za przybycie, za uwagę. Wydaje mi się, że rozpoczynamy wielki proces realizacji naszego marzenia, które można sprowadzić do krótkiego, krótkiego podsumowania. A jednak forum w Krynicy. Bardzo by było źle, gdybyśmy tej kontynuacji nie utrzymali i w związku z tym utracili bardzo duży, bardzo duży dar, który jednak gdzieś niewidoczny spoczywa tutaj na tym deptaku wśród tych wszystkich zabytkowych budowli. Jeszcze powiem na koniec, że Krynica Zdrój jest naszym kluczowym miastem uzdrowiskowym i dołożymy wszelkich starań, żeby przy naszej pomocy różne aktywności, które do tej pory były w Krynicy i może traciły rozpęd, rytm, wielkość, aby odzyskały to wszystko.
ponieważ wiążemy z Krynicą dużo większe nadzieje jeszcze dodatkowe jako samorząd województwa małopolskiego i będziemy do tego uparcie, uparcie dążyć. Chciałbym też na zakończenie podziękować tym, którzy bardzo nas wspierali w tych wszystkich trudnych sytuacjach negocjacyjnych z Instytutem Studiów Wschodnich. Pragnę Państwa zapewnić, że oferta, którą sformułowaliśmy jako druga korekta, czyli ta ostateczna nasza oferta, nie mam żadnej wątpliwości, była najlepszą ofertą, zarówno jeżeli chodzi o stronę finansową, jak również o stronę lokalizacyjną. My po tym procesie dokonania wyboru operatora przeprowadzimy, zorganizujemy konferencję prasową, na którą szczegółowo przeanalizujemy cały przebieg tych negocjacji, ponieważ w przestrzeni publicznej trochę ten przebieg jest zniekształcany i jego ostateczny efekt. Ale wracając do tych podziękowań, chciałem bardzo serdecznie podziękować władzom miasta Krynica, ponieważ przeszliśmy trudną drogę od bardzo trudnych warunków postawionych Instytutowi do warunków, których jeszcze nie miał, czyli lepszych niż w roku 2019. To nie było łatwe, ale jakoś pokonaliśmy te wszystkie przeszkody. Chciałem bardzo serdecznie również podziękować władzom uzdrowiska Krynica Żegiestów S.A., panu prezesowi Pióro, panu Maćkowi Kurpowi, również za wspieranie pani Marcie Adamczyk, która zawsze o nas tutaj dbała, za wspieranie tego procesu. Pragnę również podziękować parlamentarzystom, tym, którzy byli w jakikolwiek sposób zaangażowani w ten proces, szczególnie Patrykowi Wichrowi, bo zawsze z nami w tych trudnych sytuacjach uczestniczył. I na koniec też chciałem bardzo serdecznie podziękować radnym z miasta Krynica, z którymi spotykałem się kilkakrotnie. No może o wszystkich spotkaniach pan burmistrz nie wie, ale to już mrugnę okiem i wybaczy, którzy również z wielką troską odnosili się do tej całej sytuacji. Najważniejsze, szanowni państwo, że mamy taką możliwość, abyśmy sami stworzyli wielką rzecz. Ale w gruncie rzeczy to wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. Tym wszystkim jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy za wystąpienie. Głos zabierze pan Piotr Ryba, burmistrz gminy Krynica-Zdrój.
Serdecznie witam Państwa, wszystkich szanownych gości. Zostali wcześniej wymienieni, także nie będę wymieniał indywidualnie. Pan marszałek skończył podziękowaniami. Ja chciałem po pierwsze zacząć podziękowaniami dla całego Sejmiku Województwa, dla zarządu województwa z panem marszałkiem na czele, ponieważ dziękuję za wielkie wsparcie, za to, że mogliśmy przedstawić spójną ofertę. Negocjacje rzeczywiście były długie, żmudne, natomiast ten efekt, który dzisiaj podpisujemy, mamy podpisanie listu intencyjnego i tak naprawdę chcemy, żeby Krynica, która ma swój ogromny potencjał, mogła gościć tu elity świata gospodarczego, kulturalnego. I tutaj pan marszałek tylko pokrótce wspomniał na zarządzie. Czeka nas też ogromne wydarzenie sportowe, Europejski Festiwal Biegowy. Także w tym zakresie upoważniliśmy pana marszałka do wyboru operatora i do stworzenia kompleksowej, czy do wyboru kompleksowej oferty, która zapewni naprawdę wysoki splendor tu w Krynicy Zdroju. Jesteśmy na to gotowi, jesteśmy przygotowani. Tak jak Państwo widzicie, za ścianą tego budynku, za ścianą pijalni głównej rozpoczął się remont, piąty etap rewitalizacji deptaka, tym razem płyta główna, inwestycja kolejna 15-milionowa, a w sumie sam deptak to jest 55 milionów złotych włożonych w rewitalizację tego terenu. Chcemy, żeby deptak był deptany, chcemy, żeby jak najwięcej ludzi do Krynicy przyjeżdżało i Krynica jest właściwym miejscem na organizację imprez na ogólnopolskim i europejskim poziomie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Głos zabierze prorektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, profesor Piotr Buła.
Szanowny Marszałku, Szanowni Państwo, może tak się zastanawiałem właśnie, co mógłbym jeszcze dodatkowo powiedzieć i dołożyć. Oczywiście przychylam się do tego, co powiedzieli moi przedmówcy, ale tak się zastanawiając, żeby połączyć może to trochę tej nauki oraz faktycznie tej tradycji, mianowicie mając na myśli miasto Krynicę, powiem w ten sposób, że z jednej strony bezdroża globalnej wioski są takie, że faktycznie czasami ekonomia z gospodarką się rozchodzą. Z drugiej strony uważam, że forum gospodarcze jest wyzwaniem dużo większym, lepszym, dużo lepszej jakości, dlatego że ekonomia to tylko można powiedzieć liczby. Gospodarka to spotkanie wielu interesariuszy, wielu środowisk i to, co podpisaliśmy również w tym liście intencyjnym, tam to faktycznie znajdujemy. To miejsce dla samorządowców, dla polityków, miejsce dla NGO-sów, dla działalności społecznej, to miejsce dla przedsiębiorców, to miejsce dla otoczenia biznesowego oraz wielu, wielu innych firm. Co mnie bardzo cieszy, że faktycznie mówimy i myślimy przez pryzmat bardziej ogólny, czyli gospodarki, a nie tylko ekonomii. Z drugiej strony, patrząc na tradycję tego miejsca, jakim jest Krynica. Uważam, że piękne miasto z tradycją to Krynica jest drugim Davos i Krynica zostanie tym drugim Davos. To również miejsce, które od ponad 30 lat, bo to nie jest kwestia faktycznie 30 lat tylko jednego forum, które do tej pory tu było, ale również spotkań wielu naukowców, którzy tutaj mają konferencję właśnie w tym pięknym mieście. To również myślenie, które zauważam i przyświeca faktycznie panu marszałkowi oraz całemu zarządowi oraz państwu jako samorządowcom, że myśl globalnie, działaj lokalnie. Czyli faktycznie cały pomysł jest naprawdę globalny i mam nadzieję, że on się faktycznie ziści, a z drugiej strony lokalnie, czyli patrzymy przez pryzmat faktycznie miejscowości. I na koniec piękne połączenie, czyli to, co w naszym regionie jest najpiękniejsze, to faktycznie Małopolska, to perła, jaką jest Krynica i połączenie faktycznie dwóch miejscowości, Kraków i Krynica. Z naszej strony będziemy się starać wnieść jak najwięcej naszego doświadczenia, naszej nauki, naszej wiedzy i mam nadzieję, że niebawem spotkamy się faktycznie na Forum Ekonomicznym w Krynicy. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. O zabraniu głosu bardzo proszę prezesa zarządu Uzdrowiska Krynica Żegiestów, pana Wiesława Pióro.
Szanowni Państwo, to wielki zaszczyt móc gościć w progach spółki, którą reprezentuję, tak zacnych gości. Proszę Państwa, nasza spółka to przede wszystkim obiekty charakterystyczne dla Krynicy Zdroju i bardzo się cieszę, że ten potencjał przez lata był dostrzegany i jest cały czas dostrzegany przez obecny zarząd województwa małopolskiego, że dalej możemy być bardzo ważnym partnerem w kontynuacji tych tradycji, bo przecież od wieków ludzie przyjeżdżają do Krynicy dla wód, dla poratowania zdrowia, dla turystyki, ale również dla biznesu. I ze swej strony na pewno zrobimy wszystko, żeby z naszej strony te imprezy, które są planowane, były organizowane na najwyższym poziomie. Bardzo dziękuję. A jeszcze jako gospodarz miejsca po uroczystościach zapraszamy na degustację naszych wód i mały poczęstunek. To jest w zasadzie obowiązek każdego odwiedzającego Krynicę, żeby zakosztować naszego bogactwa. Dziękuję bardzo.
Szanowny panie pośle, panowie senatorowie, panie marszałku, panie burmistrzu, panie prorektorze, szanowni państwo zgromadzeni na tym naszym dzisiejszym posiedzeniu wyjazdowym zarządu.
Wielką przykrością napełniła mnie informacja o tym, że Forum Ekonomiczne z Krynicy wyjeżdża. Tym bardziej, że przecież byłem kiedyś założycielem tej fundacji, nawet nią krótko kierowałem, która rozpoczęła wiele, wiele, wiele lat temu tą właśnie imprezę, która potem została nazwana Forum Ekonomicznym. Bo zawsze smuci, jeżeli coś budowane tutaj do takich rozmiarów nagle z jakichś powodów nasz teren, naszą kochaną Krynicę, kochaną Sądecczyznę opuszcza. Panie Marszałku, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować za podjęcie tej, nazwijmy to swoiście rzuconej rękawicy i za to, że jednak ta kontynuacja tego pomysłu pod teraz nazwą Forum Gospodarczego właśnie w Krynicy będzie miała miejsce. Dziękuję wszystkim, którzy tą trudną, bo to przecież nie jest łatwa decyzja, podjęli. I jak mawiał klasyk, alleluja i do przodu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Czcigodni koledzy parlamentarzyści, panie marszałku na czele z całym zarządem, drogie koleżanki, koledzy radni wojewódzcy, wszyscy koledzy samorządowcy, wójtowie, burmistrzowie, wszyscy innych tytułów i godności. Bardzo dziękuję, że jesteśmy tu razem, bo budujemy tą wspólnotę, wspólnotę Sądecczyzny, szeroko rozumianej, naszego regionu sądeckiego. Nasz region zawsze charakteryzował się, kochani moi drodzy państwo, przedsiębiorczością, odwagą, dynamizmem i byliśmy zawsze wierni jednej maksymie. Życie nie znosi pustki. Sądeczanie nigdy nie zostawiają zaległych rachunków. Nigdy nie zostawiają wolnej przestrzeni tam, gdzie są super możliwości. Grzechem wtórnym byłoby niewykorzystanie tej przepięknej infrastruktury, tych przepięknych sądeckich uzdrowisk, Krynicy i innych, które też oczywiście będą miały swój udział w organizacji nowych wydarzeń. To, co pan marszałek zrobił, to czyn świadczący o wielkiej odwadze i wielkim honorze. To czyn, który zapisze się w historii naszego regionu. Dzięki całemu zarządowi na czele z panem marszałkiem, dzięki determinacji wielu wspaniałych ludzi, już niedługo uruchomi się projekt Forum Gospodarcze w Krynicy Zdroju oraz inne imprezy współtowarzyszące, o których pan marszałek będzie pewnie komunikował w najbliższym, późniejszym czasie. Moi drodzy państwo, ja mogę tylko podziękować za tą odwagę. Tak jak pan marszałek powiedział, nie patrzymy się wstecz, patrzymy się w przód, będąc wiernym podstawowej zasadzie. Tylko życie poświęcone drugiemu człowiekowi Tylko życie poświęcone swojej małej ojczyźnie warte jest przeżycia. I moi drodzy Państwo, to będzie nasze wspólne, wspaniałe dzieło, za które już dzisiaj dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Panie Marszałku, panowie posłowie, szanowni państwo, drodzy przyjaciele samorządowcy. Najgorzej jest przemawiać na końcu, ale będzie najkrócej, jak mogę. Kilka miesięcy temu dużo osób i w Warszawie, i tu na miejscu, miejscowych ludzi pytało mnie, czy będzie forum w Krynicy. Ja mówiłem, że będzie forum w Krynicy. Mijały dni, tygodnie, miesiące. Pytań było coraz więcej. Sytuacja, jak wiemy, zmieniała się dynamicznie. Dalej odpowiedziałem, że będzie Forum Krynica. Kiedy przyszła wiadomość o tym, że Forum Ekonomicznego w Krynicy nie będzie, wielu mówiło mi, że no mówiłeś, że będzie Forum Krynica, będzie. I dzisiaj powtarzam po raz kolejny, będzie Forum Krynica. Będzie to forum gospodarcze. Wzięli się za to ludzie naprawdę odpowiedzialni, jak pan marszałek, który zdecydował o tym, że idziemy dalej. Przeprowadziliśmy wiele rozmów na ten temat. Myślę, że jeszcze wiele rozmów przed nami. Także panie marszałku, ja deklaruję również swoją pomoc. Jak tylko mogę, to będę pomagał, będę się angażował i tego życzę panu, aby to forum gospodarcze było wydarzeniem jeszcze większym niż te, które odbywały się do tej pory. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z państwa chce zabrać jeszcze głos? W takim razie bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, dobiega końca nasze spotkanie. Podpisy zostały złożone, wiele pięknych słów tutaj zostało powiedziane. Nawiązując do słów pana marszałka, a jednak forum w Krynicy.